Hej, hej, z tej strony Szakal. Witam was ponownie w świecie glutków przy rozdziale piątym, który jest z tego co widzę ostatnim rozdziałem. Jest wielce prawdopodobne, że dzisiejszy odcinek będzie ostatnim z tej serii. Ale kto wie, może mają ukryty poziom i jeszcze o tym nie wiem. Wiosna. Ci co pamiętają albo nie, jedną misję już z rozdziału piątego zrobiliśmy. I teraz, jeśli dobrze widzę, to zostały tylko trzy misje, chyba że tu będzie jakaś czwarta. Więc nie ma na co czekać. Pójdziemy od prawej. Gorące źródła. U, no tak, czego się mogłem innego spodziewać po gorących źródłach? Jak nie dużej ilości lawy. Lawa tu, lawa tam. Glutki z armatą. Rura. I białe glutki. Hmm. Wpis trzy. Obserwowałem ten świat, odkąd byłem jeszcze dzieckiem. Więc projektując nagrywarkę wpisów dla tej maszyny, postanowiłem, że będzie je przechowywać na tabliczkach. Wydawało się pasować tematycznie. Całe szczęście, że nie są zrobione z prawdziwego drewna. Gorąco tutaj. Nawet blisko wulkanicznych źródeł. Jest życie. Lądowanie niemożliwe. Nadmierna ilość ciepła. Zameldowano. Okej, czyli domyślam się, że musimy dojść do tych glutków. A, białe gluty tu, które zrobią... Trochę zabawy chyba będzie. No ale może zacznijmy od tych. Wykorzystamy fakt posiadania balonów. No, po coś są. Hmm. Zielone gluty by się w tej misji przydały. Bo po skończonej robocie... O, o nie! Za bardzo. Bo po skończonej robocie mógłbym jeszcze więcej glutów uratować. Ale jest jak jest, nie? Powoli opada w dół. No, tylko mi tam nie uderz. O, chyba teraz przesadziłem z tymi balonami.
Może tak, o. Niech nad tym punktem dosłownie to wisi. O, o, o. Nie! Prawie! Trzeba to szybko zaczepić wtedy. Bo jak się zaczepi, to nie uciekną. Tylko... O tak. Powoli trzeba ją puszczać chyba. Jest ciężarek. I jest złączenie. I teraz zanim pójdę dalej, przetestuję sobie, ile balonów mi wytrzyma to. Dobra, tu chyba... Chociaż nie, dało radę chyba bez balonu. Tak. A ten? Dobrze, mamy odratowane balony na drugą stronę. O nie, to jednak był błąd. Ten jeden. Dobrze, musimy teraz jeszcze zrobić połączenie do ta... A, tu są jeszcze dwa balony do odzyskania. Połączenie chyba zrobię z białych, żeby jak najwięcej tego żelu mi leciało. O. I co? I z białych muszę zrobić połączenie w tę stronę. Więc tak naprawdę zrobimy lekki ciężar. Białych mówiłem. Zrobimy lekki ciężar. O i właśnie, za bardzo. Jednak ten balon tutaj dołożymy jeden. Może te dwa będą w zupełności wystarczyły. W sumie też inaczej będzie, jak już to... Bo ta maść też może swoje ważyć, co? Pewnie. A, dołożę jeszcze jeden balon. Lepiej dmuchać na zimne. Wydaje mi się póki co zrobić to takie szersze konstrukcje z tych białych. U, u, jest blisko. Ale już przechodzę na tą drugą stronę, więc... Nie, jednak nie. Jednak jeszcze damy balona. <laughs> Za blisko w tym konkretnym miejscu są.
Będę potrzebował balony jeszcze, tak czy siak. Hmm. Czy ten balon jest potrzebny? Chyba nie. Szkoda, że nitki nie mogę zrobić. I samą nitką puścić. Najgorsze jest to, że te glutki, które mi tutaj przychodzą sobie o tak połazić, też swoje ważą. W sumie, dobra, jak te parę czarnych zginie, to tragedii nie ma. Bo najważniejsze, że to się trzyma. Że się trzyma mi przesył mazi, cieczy, żelatyny, zwał jak zwał. Uuu, było blisko. Czy jeszcze mogę wam zabrać jakiegoś balona? Tak, mogę. Petarda. No. Szkoda, że nie mam o co oprzeć. Ciebie zabiorę? Też się nic nie dzieje, super. Tak, bo chcemy, żeby to mi wyciągnęło jak najbardziej. U, dobra, dobra, stoi, trzyma. A tutaj ciecz cały czas leci? Cały czas leci. To dużo tych glutów stąd wyjdzie. To dobrze. Teraz najważniejsze, żeby te balony trzymały na środku. Czyli tu gdzieś. O. Białe. Potrzebuję białe, dajcie mi białe. Białe, przezroczyste znaczy się. No nie tak ba-, oj, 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 blisko było. Mogę zabrać wam jeszcze jednego balona? Mogę. Dobra, udało się. I on będzie pluł glutami. To teraz muszę zrobić dojście tutaj. To już chyba kolor dojścia nie ma znaczenia. Oj. Chciałbym to zrobić bez używania balonów.
Też użycie jednego. O, nawet nie trzeba używać jednego. Udało się. Zobaczymy, ile mi się uda zdobyć glutów. O ile więcej. Nie, jednego białego. Uciekł mi. <laughs> Nie, nie. Dobra, cofnijmy ruch. Nie, nie mogę już cofnąć ruchu. Dobra, jeszcze gluty lecą. To niech lecą. O nie, myszka uciekła w dół. A, jeszcze trochę by się mogło udać, jakbym to obniżył. Ale jeszcze coś tam łapie. To niech łapie. Dobra, czy to wszystko? Czy to wszystkie glutki? Jeszcze coś tam leci, jeszcze coś tam płynie. Ale czy to będzie wystarczyło na gluta? To leci ten i lecimy dalej, bo to nie ma co. Bum, bum. Nie ma gluta. Ile można było? Sto... Trzech glutów mi zabrakło przez ten jeden ruch. No trudno. Okej. I zostało nam wrzące deszcze. Czyli też coś ognistego. O nie, lawa będzie leciała w dół pewno. Deszcz glutów. Lubimy deszcz glutów. Okej, tu uśpione coś, co się boję, że będzie lawą. Tu lecimy w dół, tu jest bomba, tu są białe glutki, czarne glutki, znowu w dół. Tu chyba schronienie przed lawą. No dobrze, zobaczmy, co nam mówi nasz pomocnik. Wpis pierwszy. Halo? Czy nagrywarka wpisów jest włączona? Gluty są bardziej energiczne i pełne życia, niż to sobie wyobrażałem. Wygląda na to, że struktura jest zrobiona z resztek większego stworzenia. Lądowanie niemożliwe. Zmieńcie kurs, żeby uniknąć uszkodzeń. Zameldowano. No ale co ja mam zrobić teraz? Bo nie bardzo wiem. Mam obudzić to na górze? A, i on mnie stopi, tu bombę zrobi i ja przejdę tu na dół? Chyba tak.
Oczywiście, że muszę zbudować wieżę. Coś, czego nienawidzę w całej tej grze. A jakie szkaradne mi to wyszło. Bum. No. Paskudne mi wyszło na dzień dobry. Nie wiem czemu tak. Tyle wież już zbudowałem i zapomniałem, jak się buduje wieżę od podstaw. Chciałem dużo glutków ocalić, to chyba dlatego. Ale lecimy w miarę szybko. Podejrzewam, że to nie są gluty do zebrania te tutaj, że z nimi może być ciężko. Że ich cel jest obudzenie deszczu lawy. Proszę mi nie uciekać w tą stronę, tylko w tą drugą, dobrze? Tak. Może ocali się kilka. Weźmiemy jednego. Doron. O, tu je przesuńmy. Może, chyba że to będzie leciało cały czas. Jeżeli to będzie leciało cały czas, to smuteczek. Okej. Chyba nie jestem w stanie ocalić tych w żaden sposób. Dobrze, czyli podejrzewam, że z tych białych muszę się przebić. Ale ten sposób, żeby... O. No, przesuńcie się, ej! Hop. Jeszcze ty, no dajesz. Doleć. Hop. O, i mamy nawet fulla. Powiem wam, że za proste te misje jak na rozdział ostatni. Zaczynam się bać ostatniej misji. Kierunek stacja lądowania.
Jakieś nowe glutki. Na sam koniec gry dają nowe glutki? No trochę niefajnie. To są, a te glutki się czep, czep, czepiają do innych chyba. Zanim przeczytamy, zobaczymy sobie. Tu coś jest. A czy my będziemy musieli pomóc rakiecie wylądować tam w miejscu? List czwarty. Puk, puk! Cisza. Jest tam kto? Moje drzwi so się zablokowały. Nie mogę wyjść. Gdybym tylko wylądował na płaskiej powierzchni, może byłbym w stanie to naprawić. Długo już siedzę w tej maszynie i obstawiam, że posiedzę tutaj jeszcze przez znacznie dłużej. To nic takiego. Stanę się kolejną częścią krajobrazu. Smutne to. Tak jak wszystko inne. Może przeznaczę ten czas na napisanie niepublikowanej powieści graficznej na temat mojej długiej wyprawy. Albo może będę liczył coraz wyżej i zobaczę, czy liczby tylko rosną, czy zapętlają się z powrotem do zera. Ja bym się zgubił. Albo może spróbuję przypomnieć sobie wszystkich, których zostawiłem. Albo może wydrapię na boku mojej maszyny jakichś jaskiniowych ludzi zebranych wokół ich bawoła. Żeby porządnie zdezorientować antropologów w przyszłości. A może mówi się bawołu? Nie spakowałem słownika. Co tam jest? Och, witaj, mała rybko. Bądź ostrożna, proszę. Nie podchodź za blisko. Cokolwiek zrobisz, trzymaj się z dala od czubku mojej maszyny. Ta rakieta jest niezwykle wybuchowa. <laughs> Ojej! Zameldowano. Okej, mogę się przyczepić do czubku maszyny. To lata! No, ale czy wylądować to w mazi? Nie. Lecimy z tym do góry. Jakoś trzeba skręcić, co? Chyba, chyba z wiatrem skręcamy. Ale trzeba stopniowo go opuszczać. O nie, o nie, spada! No jednak nie spada. Stój, stój, trzymaj się z daleka. To troszkę opuszcza, ale nie za mocno. O Jezus, jak to spada już znacznie szybciej. Mówili, że wybuchowe, to trzeba uważać.
Okej. Ocalali, ocaliliśmy gościa z przyszłości, z rakiety. Świat glut, światy glutów.
It must have been a long journey.
O matko, ile śmieci!
Someone had been watching for a long time. There were telescopic photos of familiar places
No, znamy te miejsca, byliśmy tam.
and old friends. They had enjoyed the delicious juice-like product.
Ojejku.
Everything in the photos had eroded or washed away a long time ago.
O nie, on nie przetrwał tam w tej rakiecie?
But it was nice to see them again.
Naprawdę? Myślałem, że będzie dłuższe to zadanie. <laughs> On kradnie wszystkie gluty! I poleciał. Zabrał gluty i poleciał. Ojej! Rozrzucił je na inne światy.
And everywhere the traveler traveled, there sprouted all new worlds of goo.
Fajna animacja na zakończenie. Naprawdę mi się podobała. Ale... Ale mam niedosyt, tak... Te misje ostatnie były za łatwe. Za krótkie. Na początku były trudniejsze misje. Zaklinacz pikseli, o Boże. Dziurkacz kart. Ojej, no. No to zakończyliśmy serię, moi mili.
Koniec z glutami. Trzeba teraz pomyśleć nad czymś nowym. Nad jakąś inną serią. Tak, ciekawe, czy coś będzie jeszcze po napisach. Mogę przyspieszyć napisy? Nie. Chyba nie mogę przyspieszyć napisów. Gluty, którym się nie udało. Dzięki za grę. Ja też dziękuję. Dzięki. W ogóle bawiłem się fajnie przy tych glutach. O!
Hello? Um, hello? Everything just went black. Um, okay, I guess I'll just wait here.
Czyżby planowali kolejną część? No ale skończyliśmy. Na pewno nie mam stu procent, bo nie mam zrobionej jednej, jednej misji opcjonalnej, którą niedawno się dowiedziałem, że jest najtrudniejszą misją. Ja jej nie zrobię. Próbowałem. piętnaście razy. To dziesięć razy. I odpuściłem. Krótki ten odcinek wyszedł. <laughs> Tego się nie spodziewałem. No ale co? Było fajnie. Było warto. Ja się też dzięki temu lepiej trochę zacząłem odnajdować e, nagrywaniu. Więc od, od, odznaczam tą grę na duży plus. Mam nadzieję, że też się świetnie bawiliście. Wiem, że dzięki też tej grze przybyło mi dużo nowych subskrybentów, za co jestem też bardzo wdzięczny. Więc mam nadzieję, że następna gra też się będzie podobała. Za niedługo wychodzi też najnowszy Dragon Age, którego będziemy grali. Zapraszam was również na moje live'y, które się odbywają od czasu do czasu. Dajcie znać w komentarzach, które momenty w World of Goo były dla was najlepsze. I dawajcie znać, jakie gry byście chcieli zobaczyć. A mi nie pozostaje nic innego, jak się pożegnać. Powiedzieć do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa przy następnej grze. Miłego dzionka wam życzę.